Cześć, siemanko, witajcie z tej strony SimaX, dziś sobie zagramy w Farminga 19, kolejny odcinek z serii Od przybytku do nabytku, tak pamiętam nazwę w końcu, po paru tam odcinkach. Nie było mnie parę dni i było dużo zmian na tym save'ie, na tym wszystkim, ale co? To w sumie zaraz się już mogliście zobaczyć, niestety. Ale tak zaczniemy trochę od tyłu, tutaj już w końcu zrobiłem to pole, jest już są żniwa, ale to raczej nie w tym odcinku, dlaczego? To już widzicie po tytule. Idziemy do <clears throat> pierwszego sąsiada, ponieważ, jak mówiłem, nie było mnie parę dni tutaj, no i sąsiady się pobudowały. Pierwszy z nich to jest Konrad, halo, halo.
O, witam cię, sąsiedzie.
I Konrad w takim, można powiedzieć, że jest najwcześniejszym, znaczy najmłodszy, nie. Najpóźniej się pobudował, powiedzmy o tako, i koło mnie, więc jakiegoś w końcu sąsiada mam, bo tamte sąsiady to gdzieś tam na końcu wioski są. Zaraz będzie trzeba się przyjechać i też Konrad jest takim dość takim ubogim rolnikiem, powiedzmy, tak? W sumie ziemi to ma dość dość.
Od czegoś trzeba zacząć, prawda?
Tak, no jak widzicie, to jest 55 MK. Jakiś tam pług już tak dosłownie pokazywać nie będziemy, o co chodzi, znaczy co gra, jakiś tam ten, poznaniaszki. Bizonik, Federek, Bronki, 30 to naprawdę 30 to z tą przyczepką, no baja, jakaś talerzówka kwilowska i chyba ty masz tylko tyle maszynek. Ich nie ma dużo. Ta gospa naprawdę budowałem ją, przyznam, tak teraz powiem stricte farmingowo, budowałem ją około godzinki, no i naprawdę wyszła mi ta gospa, nie ma co mówić.
Jest klimat, nie ma co mówić.
Jest klimat, tutaj jeszcze no moje pole dość duże zrobiłem. To pole też to fajnie wygląda. Ale dobra, więc ty możesz tam, możesz się już czepiać z bizonami, jechać sobie na żniwka, a ja już przebiegnę się, miałem jechać z czwórką, był taki plan, ale trudno, przebiegnę się i lecimy do kolejnego z sąsiadów. Pewnie po miniaturce widzicie, ile z tych sąsiadów jest, ale to o, już jakiś, widać jakiś wybiega. Dzień dobry, panie Krzysiu.
No witaj, witaj, daleki sąsiedzie.
Tutaj jak widzicie, jeden właśnie z dalekich... Ty Storka miałeś? Nieważne. Tu jeden z, jak mówiłem, z dalekich sąsiadów, ale dość taki większy, bo już jak widzicie ma maszynki dość fajne, bo to jest zatorek ile? 6245, tam stoi czwóreczka, 1014, też odpalony, że kurde, widać, że jakiś bogacz, bo na ropę to nie szkoduje.
Tak jest. Jeszcze 14.
RCW. O, jak widzicie, ja właśnie swoje RCW sprzedałem jemu, bo jak widzicie, ja tam na gospie już nie mam RCW, bo się bugowało, tak powiedzmy stricte farmingowo. Jakaś praska, siewniczek 3-metrowy, ładny nawet. Coś tu jeszcze masz coś za tym?
Jest wyciągać w końcu.
Masz coś chyba.
Tu z tyłu.
Przyczepka, headerek, tam pług z talerzóweczką, tak. A bizonika gdzie masz?
Dokładnie.
No kolejna przyczepka, a bizonik gdzie? A tu jest bizonik.
Tu, pod wiatką schowany.
Widzicie, bez kabiny, bez planerki, taki typowy goły bizonik. No, zawsze coś innego. Teraz tak zrobię niespodziankę, pójdę od drugiego sąsiada, do czwartego w sumie sąsiada od tyłu. Go wezmę. Zaraz po cichu wejdziemy. A, już idzie. <laughs> Dzień dobry, sąsiedzie.
Witaj, sąsiad.
No i tu kolejny sąsiad, czwarty mitek. Kolejny, można powiedzieć, że burżuj. Jakieś już, jak widzicie, no kombajn Bison Record, już taki stopień wyżej, można powiedzieć, z wydajnością. Jakieś mniejsze talerzóweczki, no bo jednak postanowiliśmy, że zaczniemy wszyscy Zetorek 77 7745. Postanowiliśmy, że zaczniemy od jakichś troszkę mniejszych maszyn, nie tak, że jeden będzie miał jakieś 6 R-ki, a drugi 30, więc zaczynaliśmy w podobnym pułapie. To jakieś agregaciki. O, agregacik masz większy od mojego. Siewniczek, Amazonka, opryskiwacz, to wszystko w podobie co moje, bo jak wiecie, dealera mamy takiego samego, więc maszynki mamy też podobne. No jak zauważyliście, no to są dwie czwórki takie same, można powiedzieć. Ja mam 904, ale to tam już taki szczegół. Mamy, kurde, mamy tylko 4 minutki filmu, to myślałem, że będzie gorzej. Teraz lecimy. O, jak widzicie, widać już tam, wy te sąsiady też sobie jedźcie już. Tam na żniwa. <clears throat> Widać już jeden sąsiad wyjeżdża bizonkiem. O, ale idzie.
Dobrze, że dzisiaj nie pada.
Jo, dzisiaj mi pada, więc ja też myślałem, że trochę ta prezentacja nam nam więcej czasu zajmie. Ja też już odpalam 60 i wyjeżdżam headerem, bo trzeba się szykować już, jechać w sumie w pole, no bo jak nie oszukujmy się, ale już jak sąsiady wyjechały, znaczy sąsiady wyjechały i mam dużo czasu, no bo 5 minut dopiero filmu, to jeszcze jakieś 10 minut będę miał, oj, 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 będę miał 10 minut filmu, więc lecimy ile wlezie. Czwórką musimy wtedy odjechać. Musimy odjechać. Chciałem kosić tamto pole za... Chciałem kosić pole tamto za gospo, ale że to zostawię na kolejny odcinek. Że nie będę chciał taki dłuższy odcinek typowy z tego pola zrobić, to zrobimy sobie w kolejnym odcinku żniwa. Dobra, wyjeżdżamy na pole soi, które mamy na... Pojedziemy na to, gdzie jest naprzeciwko pole soi. Oj, troszkę żem zerwał. Jeżeli chodzi o to, no tak mówiłem, wszystko mam już posiane. Tak to u mnie, zaraz wam pokażę, jak to u mnie wygląda. Czyli soja, soja, rzepak, rzepak. Troszkę tak się nastawiłem w inną produkcję, ale w przyszłym sezonie oczywiście pójdziemy w jakieś pszeniczki, jęczmienie, to jest na pewno. Będę chciał jeszcze dodać na tą mapę, jakoś spróbuję samemu dodać, wiecie co, wpierw to musimy może komin rozłożyć i Co zrobić? Będę chciał właśnie w kolejnym sezonie pójść takie coś, o jak to widzicie tam sąsiad już musi z bizonkiem. Będę chciał w przyszłym sezonie pójść w... Znaczy będę chciał dodać, kurde, się pogubiłem, będę chciał dodać jakieś uprawy do tej mapy, inne, takie jak, nie wiem, żytko, pszenżytko, bo chyba będzie coś fajnego, co, panowie?
No tak.
Jo.
Więc będzie można, dobra. Odpalamy bizonkę.
Rzepak w tym roku się udał, tyle wam powiem.
No ten rok był dość dobry. Opady były, nawozy też były dane, więc źle na pewno nie będziemy mieli.
Suszy nie było, to jest najważniejsze.
Tak, dokładnie, więc ten sezon powinien być naprawdę, naprawdę udany, jeżeli chodzi o to.
W końcu.
Dobra, o kurde, no to GPS zwariował. <clears throat> Więc tak. Wy sąsiady jakieś plany na nabytki, coś tego macie? Już?
Chwilowo jeszcze nie.
Jak na razie to wystarczy.
Ja planuję zakupić jakąś prasę, tylko jeszcze nie wiem do końca jaką,
Mhm.
ponieważ tura nie posiadam, aczkolwiek właśnie możliwe, że pierwszy będzie tur do 60.
Też sąsiady mają, bo już mógł na usługi, będą mogli ci na usługi przyjechać.
Wiadomo.
O, to Krzysiek ma.
Tak jest.
Jak to w ogóle z cenami 100... 900? A, no nieważne. Rzepak 900. Nieważne, był zły tryb ustawiony, bo oczywiście gramy na łatwym.
Nie.
Soja za 2300 w górę idzie, rzepak 1500, więc kurde, boję się jednej rzeczy, <laughs> że nie mam silosu. W sumie jeżeli chodzi o to, no to tylko jeden nasz sąsiad ma silos i to tylko może jedną uprawę tam rzucić jeden silosik, więc nie zaszaleję, ale w sumie chyba nikt z nas nie ma silosu.
No nie no, klepisto.
Więc będziemy musieli na klepisko walić.
W tym roku to ładne zbiory będą.
No właśnie w tym roku, no ja już jadę, ja koszę soja sami, znaczy łubin, przepraszam, łubin koszę, żeby nie też nie było, no bo soja w Polsce, no to tak średnio koszę łubin powiedzmy. No i też widzę, że kurde ten łubin to naprawdę sypnie dość dobrze, no bo ja już zrobiłem, ja sobie miałem gdzieś tak w połowie przyjazdu i mam 36%, tonę dokładnie, więc no łubinu mam takie chyba, mi się wydaje, że tak w sumie z rzepaku i soi mamy tak opcjonalnie, więc no w końcu coś tam nazbieram, bo jak wiecie, tamten sezon był... Sąsiad, ile ty jedziesz tym bizonem? Tak jadę, jadę i kurde cię przyganiam?
Nie no, 4 na godzinę, wiesz, bo zielony rzepak jeszcze od dołu i zapycha. No właśnie, taka sytuacja.
A, no szkoda właśnie, że nie ma tego modu na zapychanie się.
I też tutaj są krzaki, to żeby nie zahaczyć, nie? Bizonek ładny, to aż...
No i jo. A byliście, no właśnie, bizonek ładny. A na pewno kiedyś się doczeka remontu, co?
Pewnie, że tak.
Kiedyś tam się w czterech spotkamy i przyjdziemy ci remoncik walniemy.
A jak, jakby stał.
<laughs> Dobra, więc wam powiem, że fajnie, tylko kurde, jak mówiłem, obawiam się, no też za pół darmo nie chcę wszystkiego sprzedawać, bo nie mam gdzie tego trzymać. Jeszcze jest taka opcja, że może, kurde, bym spróbował pójść w Big Bagi i wszystko w Big Bagi poładować. Bym musiał do jakiegoś sąsiada się uśmiechnąć, żeby przyjechał mi z turem pomóc. Kurde, może faktycznie w Big Bagi bym to wszystko poładował, tylko nie wiem, czy to tak się da, bo są jakieś tam Big Bagi, nie wiem, czy widzieliście tak powiem farmingowo, są jakieś tam Big Bagi na Modhubie.
Chyba tak.
To może bym spróbował, kurde, w Big Bagi to poładować, bo jednak Big Bagiem to szczury tam żadna zaraza nie wejdzie, jak będzie na klepisku, tak? Więc może, kurde, bym spróbował Big Bagi. To też to będzie koszt będzie z Big Bagami dodatkowy. Ale no mi się wydaje, że to będzie chyba lepsze. Ja sobie później to obczaję poza odcinkiem, już na pewno nie po tym, za jakieś dwa odcinki. Tak dla was to będą dwa odcinki, ale dla mnie to będzie w sumie po dwóch odcinkach nagranych. Więc w sumie ogarnę sobie to, bo może jednak te Big Bagi, no... Tylko teraz tak, bym musiał do tych Big Bagów, na logikę można powiedzieć, że walić od razu z rury. Bo później to wysypywać, sypać z przyczepy na ten... No zobaczymy. Może żmijkę...
Żmijka.
No to właśnie, może żmijkę bym do jakiegoś sąsiada gdzieś tam na wiosce pojechał, ten co nam czwórkę robił z napędem, to on chyba ma żmijkę, gdzieś tam widziałem taką starą, ale chyba jeszcze ma, więc może z nim bym zakręcił i może dałby tą, znaczy dałby, no pożyczyłby tą żmijkę, bo jednak to no nie jest głupi pomysł. Te big bagi, tylko też te big bagi, no jakie one będą, tonowe albo półtonowe, mam nadzieję, że tonowe, no bo sami na Wralu, jak robiliśmy, to waliliśmy w big bagi pół, czy tonowe, więc jakby było tonowe, to by były fajnie, jakby było dwutonowe albo półtorej, nie, to już za dużo. A są takie w ogóle big bagi? 2 tony? Chyba ich nawet nie ma. Kurde, teraz mam zagwozdkę, ja sobie później sprawdzę, czy są takie big bagi, jakieś dwutonowe czy coś. Ale chyba nie ma raczej, że po prostu się mylę, no to... Ale te panowie, Łubin jest duży, teraz patrzę przez okienko w Bizonie, to kurde, powiem wam panowie, że Łubin, no... Aby jeszcze był bardziej mokry, żeby jego ciężar był większy <laughs> na skupie.
Mam szlapem, możemy polać.
Co?
Ale wam panowie powiem, że nie wiem czemu, ale u mnie chyba na polach są chwasty. Znowu wapno wymaga? Nie wiem, coś się musi...
Ekologiczna uprawa.
Co?
Ekologiczna uprawa. Tego i chwasty.
Tak, tylko kurde, może... <gasps> O Jezu, fulla mam. Tylko może po prostu tak ściernisko jest zrobione, że takie trochę pół ten... A może to jest po prostu ścięty łubin. Nieważne. Dobra. Rozkładamy rurę. Idziemy po czwórkę. Nowe maszyny? Ja nic nie kupowałem. Mi dwie stówy zabrało za nowe maszyny. No dobra. Jak widzicie, nasza czwóreczka. W końcu wróciłem do felg tych kość słoniowych, wiecie, dostałem wtedy, on miał jakby te całe felgi z napędem, z tym wszystkim, taki biały, taki homo, wiadomo. Przemalowałem w końcu, zebrałem swoje siły. Troszkę było czasu teraz i zebrałem i pomalowałem te felgi na kość słoniową, więc to jest fajnie, to jakieś tam, widzicie, jakieś piwo, nie piwo mam z tyłu, ale no to nawet nie patrzcie, nie zwracajcie uwagi. Czyli ten rok u was też wszystkich tam, jednak atmosfera, wiemy, że będzie fajny rok, u każdego będzie taki fajny rok, planuję dobrze.
No ja już muszę sypać.
Średnio.
No właśnie, ja już też, co?
Dwa razy przejechałem już pełny.
Ktoś powiedział, że tak średnio, czy mi się przesłyszało?
No nie, jęczmień akurat tak na jednym polu średnio sypie.
Tak? No to może żeś, kurde, zły nawóz dał.
Albo za małą dawkę.
Albo za małą dawkę. Dobra, no właśnie, ja już też lecę Ursusem na pole z przyczepami, bo mam pełną, no jednak ta soja może tak, łubin, przepraszam, tak sypać mocno nie będzie, ale no jednak on jest drogi, więc też nie ma co jakiegoś tam plonu się plonu oczekiwać, ale zawsze to coś. Teraz kolejne pole te za gospą doszło nam tam chyba hektar pola, więc hektar, jak to się mówi, hektar do hektara, no będzie fajna sumka. Dobra, sypiemy. Sypiemy, sypiemy.
No ale 30 dostanie przepał z przyczepą, coś czuję.
A co, z przyczepą jedziesz?
Tak. Z pełną potem. Ciekawe, czy wyciągnę z tego pola w ogóle.
Nie, no, do line dobrze depniesz, to powinna jakoś piernąć, piernąć i pojechać.
No może się uda.
Ty kurde, już wysypałeś, tak?
Tak, wysypałem.
Nie, no da radę. Dużo masz? Ty prawie pełną przyczepę masz.
Nie no, pełno to nie, ale trochę jest.
Znaczy połowę? Nie, no może nie połowę. No to chyba ci się teraz najbardziej opłaca sypać w rzep. O kurde, zablokowałem się. No chyba najbardziej się opłaca sypać w silos rzepak, tak? Będziesz chyba go mieć najwięcej.
No niestety silosu nie mam.
Jak nie?
A mam silos?
Cześć. Toż ty jesteś ten sąsiad mój, tak? To ty masz silos.
A, no to przepraszam.
Jeden silos masz, no to tam jedną...
Jeszcze się nie.
Zagrajmy realnie, powiedzmy tą jedną uprawę wepchniesz, więc chyba ci się najbardziej opłaca rzepak chyba wsypać, tak? Będzie tego najwięcej.
No chyba tak, chyba że tak.
A jakieś tam
No to na klepisko.
pszenice to już na klepisko pójdzie. Tam też stodołę masz dość dużo, więc z tym problemu nie będzie.
Nawet ten Big Bagi nie byłby taki głupi pomysł w zasadzie.
No właśnie z tymi big bagami to już może nie po tym odcinku, ale po kolejnym pójdę i kurde sprawdzę, bo to naprawdę... No jeżeli to się uda, tak zrobić, że się przesypie jakoś i to naprawdę będzie działało, to ja jestem za pójść w taki big bagi, no bo jednak to nie będzie klepisko, tylko od razu będzie trzeba sprzedawać, no to dzwonię po sąsiada, przyjeżdża turem, bach, bach, raz, raz, a to się mówi na przyczepę, na przyczepę, wysypiemy i będą big bagi czekać na kolejny sezon. I zawsze mam takie dwa garażyki po lewej stronie, takie jak to się mówi, jak to ja mówię, opuszczone, gdzie jeszcze nic nie, żadne maszynki nie stoją, to będę mógł zawsze coś tam postawić, te big bagi, więc miejsce mam teraz, aby plonowało. No już jeden zbiornik wysypałem. Jeden zbiornik wysypałem. I plon, no dosyć jest. Kurde, nie wiem, czy się nie uśmiechnąć do sąsiada po przyczepę. Kurde, będę musiał jeden tym, tam, ten co czwórkę robił, czy nie ma jakiejś przyczepy do pożyczenia, bo kurde, no ten oczywiście jemu zapłacę, bo powiem panowie wam, że no teraz będę chciał na kolejnym odcinku pojechać w rzepak, a będą pełne przyczepy soi, znaczy łubinu. I teraz tej bibago po tym odcinku nie ogarniemy, więc kurde przypał będę miał. Ajajaj, no zobaczymy. Bo też mi się kurde, szczerze mówiąc, nie chce mi się tą żmijką bawić. Bo to jakieś wyjście jest te big bagi, więc niech to zboże na przyczepie będzie, zaraz do sąsiada zadzwonię, trzymałem przyczepy.
Ale jakieś wyjście jest.
No i co, ja dziękuję za odcineczek, mamy prawie 20 minut. Pożegnajcie się ładnie panowie, sąsiedzi moi.
Pa, pa. Siema.
A, dobra.
No i na dniach też zobaczycie nową serię, mam nadzieję, która ruszy, więc cieszcie się. No teraz powiedzmy, że z tą ekipą kanał odżyje, no bo jednak tak samemu, to tak zawsze było nudno, zawsze ktoś będzie, coś tam się stanie, coś się pośmieje, więc o, jeszcze macie w tle sąsiada, kurde popyla, ten rzepak widzę, że już chyba słabszy tak lecisz, ja no śmieję się. Więc no, ja dziękuję za oglądanie, do jutra, bo jak wiecie, odcinki codziennie, wy pewnie nie wiecie. Trzymajcie się, cześć, czołem, do następnego i cześć.